One morning in late July two thousand three, we get together to go find the Kadiak.
Wyruszyliśmy pod koniec lipca dwa tysiące trzeciego roku. Płynęliśmy szukać wraku Kadiak.
Okay, so we're at about
Dno jest na dwudziestu siedmiu metrach.
ninety feet here.
The first thing I did when we got to Icon Bay, we got our gear off, our tanks, our masks, and we just roll off into the water.
Gdy dotarliśmy do zatoki Icon, natychmiast zeszliśmy pod wodę.
On our first dive, we kind of thought we'll see a boat sitting down at the bottom.
Byliśmy przekonani, że od razu znajdziemy wrak.
We descended like eighty feet.
Zeszliśmy na dwadzieścia cztery metry. W wodzie było mnóstwo zawiesin i nie było widać dna.
There's a lot of sediment. I literally could not see the seafloor. When we got to the end of our dive, we hadn't seen anything.
Pływaliśmy, aż zaczęło się kończyć powietrze, ale niczego nie znaleźliśmy.
So I was kind of disappointed.
Byłem zawiedziony.
The next team of divers went in, and they came back up at the end of their dive, and they said, I think we found something.
Pod wodę zszedł kolejny zespół. Gdy wrócili, powiedzieli, chyba coś mamy. Jeden z nurków znalazł na dnie kawałek blachy.
And one of the divers had picked up some little bits of metal.
We knew that Kadiak had been covered with copper sheets to protect the wood from the sea worms.
Wiedzieliśmy, że dla ochrony przed małżami kadłub Kadiaka był obity miedzianą blachą.
This could be copper from the bottom of a ship.
To mogła być blacha z kadłuba statku albo jakiś śmieć, który wyrzucił za burtę turysta.
Could be aluminum foil somebody threw over with their fried chicken. We don't, we don't know what it is, but it deserves another look.
Trzeba to było sprawdzić. Pod wodę zeszła więc kolejna ekipa. A gdy wróciła na powierzchnię, jeden z nurków zawołał: widzieliśmy lufę działa.
So the next team of divers went down, and they came back up at the end of their dive, and they said, Brad, you're not gonna believe this.
Poważnie, to nie był kamień? Nie, to działo.
We saw a cannon. A cannon? Really? Are you sure it wasn't rocks? No, it was a cannon. We saw a cannon. Does this mean that there's a whole ship lying down there?
Czy to miało znaczyć, że na dnie jest wrak?
That diver went back down with a camera so we could see what the diver was seeing.
Nurkowie wrócili pod wodę z kamerą, żebyśmy mogli widzieć to, co oni.
And we're up on the deck and we're going, wow, look at that.
Jesteśmy na pokładzie i nagle widzimy, że znaleźli kotwicę.
You found the anchor. Oh my gosh, look at that.
Kawałek dalej leżała lufa działa.
The dive swims a little bit and then comes around, and here's the cannon. We're going, oh my gosh, I think we found it.
Znaleźliśmy wrak.
In the water, you can't allow yourself to get excited because it could be dangerous.
Będąc pod wodą nie należy się śmiać, bo to może być niebezpieczne.
But of course, when you find something that's hundreds of years old, your heart starts beating faster.
Ale gdy dokona się takiego znaleziska, serce zaczyna bić szybciej.
I was elated and ecstatic, but I was also wary because hundreds of ships were used in the early centuries of Alaska.
Cieszyłem się, a jednocześnie byłem pełen obaw, bo po tych wodach pływały setki statków i wiele z nich utonęło.
Ships were commonly lost.
Skąd mogliśmy mieć pewność, że to właśnie Kadiak?
How could you know we found the Kadiak?
We didn't have the expertise to answer the key questions.
Nie wiedzieliśmy, kiedy zatonął ten statek i czy w ogóle był rosyjski.
When did it sink? Is it even a Russian ship?
Potrzebna była pomoc archeologów.
We needed a professional archaeological survey. Nine months after we first laid eyes on the wreck, we were back with a pro team from East Carolina University.
Dziewięć miesięcy później wróciliśmy do wraku z ekipą specjalistów z Uniwersytetu East Carolina.
This dive was the first time I dived at that site with professional archaeologists.
Wtedy po raz pierwszy nurkowałem tam z archeologami.
Oh, <laughs> As Frank can tell us.
Ich kierownikiem był Frank Cantelas.
He was the principal investigator. Distance back to where these diameters should take.
They had laid out a wonderful plan, what to do and what to look for and what to bring up.
Oni wiedzieli, co robić, czego szukać i co zabrać na powierzchnię.
What they revealed was incredible.
To, co odkryli, było niesamowite.
Systematic, archaeologists removed the sediment around the artifacts.
Stopniowo usuwali osady wokół znalezisk
What they uncovered was the wooden remains of a hull.
i odsłonili drewniane szczątki wraku.
The first thing that struck me was the pile of rocks in the middle.
Najpierw zobaczyłem stos kamieni, który miejscami miał metr wysokości.
It stands up about three feet off the seafloor.
To nie było dzieło natury. To były kamienie balastowe, które służyły obniżeniu środka ciężkości statku, aby chronić go przed obróceniem się do góry dnem.
It's not a natural formation. That's called ballast. Keep weight prevent it from tipping over. There's ship timber sticking out under the ballast pile.
Pod kamieniami były resztki poszycia i wręgi kadłuba, więc całość zaczynała nabierać kształtu.
Being able to see the wood and the ribs there, all of a sudden that takes shape.
Sądzimy, że na pokładzie statku było sześć dział.
We think that there were supposed to be six cannons on the ship.
To było coś, co zawsze chciałem znaleźć.
If there's anything I wanted to ever find underwater, it was a cannon.
Takich rzeczy nie ma we współczesnych wrakach.